Siemanko ludzie, z tej strony CreeaDave i zapraszam was na kolejny odcinek Overclocked, Historia o Przemocy. Sorry ludzie, że mnie tyle czasu nie było, no niestety, ale mam rozdupcone słuchawki moje i nie wiem, co teraz będę miał. Przez jakiś czas nie będę miał tych słuchawek, bo kurczę, muszę oddać na reklamację do Lublina, dość daleko od mojego miejsca mieszkania. Takie są właśnie zamówienia z Allegro. Nie są problemy. No nic, na razie będziemy nagrywać, znaczy będziemy, no ja będę nagrywał na tym mikrofonie średniowiecznym 8 lat ma, ale da radę. Zapiszemy jeszcze w tym miejscu, w razie czego. Tak jest, żeby nie było problemów. I teraz tak, weszliśmy chyba ostatnim razem tutaj. Z tego co sądzę, tak, stąd tutaj weszliśmy. Ach, czyli musimy iść na halę. Tak, tak, jest tak.
Wszystko tak jak ostatnim razem. Dobra, poszukajmy. Powinny być tam z tyłu.
Ach, dość cicho, jeszcze muszę troszkę podgłosić dźwięki teraz. Są problemy. Może wam troszkę przebijać delikatnie, bo na głośnikach gram, bo nie mam żadnych słuchawek. Ale damy radę, wierzę, że nie będziecie marudzić zbytnio. Dobra, tu jeszcze zobaczymy. Gdzieś gnaty by się przydały, ta? Ta, tu są jakieś... O, klucz. Jest, dobra.
Proszę.
Otwórz.
No, udało się.
O, udało się. No i git. W sumie jeszcze trochę podgłoszę. Efekty dźwiękowe, o. Nie! Mowa. To najważniejsze, więc reszta nie jest ważna aż tak. Aha, stopera nie nastawiłem sobie.
Brakuje tylko amunicji.
Zaraz będą jaja.
Masz broń?
Jak zwykle.
5 sztuk.
Dobra, mam gnaty. Teraz muszę stąd wyjść chyba. Chyba tak, dobra, to wychodzimy stąd. No nic więc nie potrzebuję. Więc... O, sorry. Ktoś przyszedł. Dobra, ustawiłem stoper. Jeszcze 9 minut pewnie nagrywania zostało. Dobra, to wychodzimy stąd. Wyjście.
Muszę jeszcze zabrać rzeczy.
Oho, czyli czegoś nie zrobiłem. A, amunicję jeszcze chyba do pistoletu, tak mi się wydaje. Przynajmniej tak sądzę. O, to są jeszcze jakieś części. O, łom wezmę. Bo to wszystko. Pewnie jakieś gnaciki tutaj są.
Tu jest jakaś amunicja. Nie, tu nie mogę wejść. Tu spróbujemy podejść, jeżeli się da. Nie, tu nigdzie się nie da. Cholera. Co tu mam zrobić, no? Tu tylko ten łom wziąłem. Tu nic nie mogę zrobić, żadnej interakcji. O, tu coś mam. Tu coś na pewno muszę zrobić, bo by nie było. Zbliżenie, jest zbliżenie. Czy no, skrzynka z amunicją, tak jak mówiłem.
Wszystko gra.
Dziab na amunicję.
Powinno wystarczyć.
Powinno starczyć. Jak powinno, to powinno. Dobra, wracamy się. Ej, dziki Heńku, wracaj, wracaj się, wracaj. Dobra, wracamy na chatę. Idziemy, idziemy do domku, idziemy.
Okej. Pozostali czekają już w kuchni.
Koniec wspomnienia.
Aha, rozumiem. Potem poszedłeś do kuchni? Chciałbym się dowiedzieć, skąd właściwie wziął się ten klucz. Mówiłeś, że wszystko w zbrojowni było tak, jak przedtem, czyli byłeś tam już wcześniej.
Być może. Jestem już zmęczony. Możemy zrobić przerwę, doktorze?
Oczywiście. Z jednym z pacjentów udało mi się nawiązać bardzo dobry kontakt. Dziękuję.
Aha, czyli... O kurde. Skoro ja wziąłem gnata, to co teraz mam zrobić? O w mordy, z jednym z pacjentów. No może z tym grubasem. Ach, za daleko.